Czekaj,
Co to ma być?
Co jest?
tego tu trzeba zatrzymać.
Chłopie! Co robisz?
Tego tu trzeba zatrzymać.
<laughs>
Przesuń się, nie, nie, nie oszukuj, nie oszukuj!
Dobra, nie oszukuję.
Boże, prawie mnie zabiłeś, chłopie! Prawie mnie
Wiem.
Cześć.
zabiłeś!
No ale weź, zostaw moją taksówkę.
Bo, no bo ja nie mam... Przebił mi opony, świnia!
<laughs>
Kurde, no i jak ja teraz mam jechać, co?
Boże, co za oszukista! O. Ła, ty łobuzie, ty! No co robisz?
Ej, sorry, mam
No przestań!
<laughs> O nie,
gwiazdkę w ogóle za to.
Boże, po prostu...
gwiazdka.
A mówimy tutaj ostrożnie, bo policja jest, no właśnie. E, dzień dobry, cześć, czołem.
Mogę do wujka zadzwonić?
Słuchajcie, moi drodzy, ja jestem Paweł, dzisiaj ze mną jest Ren, Joszelka.
Hejka.
Hello.
Tak, i e, trzej prezesi przyjechali, że tak powiem, do jakiejś wsi. Jesteśmy na wsi, ewidentnie. E, dzisiaj maraton,
Mhm.
Wiejskie lotnisko.
e, będziemy się ścigać, ale e, przy użyciu szoferów. Prawda, Joszelka?
No, mam nadzieję, że tak, się uda.
<laughs> No dobra, Joszelka...
Ja będę mieć szofera taksówkę.
No właśnie, Joszelka będzie miała wersję biedniejszą, czyli taksówkarza.
<laughs> Tak.
A my będziemy mieli prawdziwego szofera w takim fajnym, opancerzonym suwie. No właśnie. E, słuchajcie, no to czekajcie, choć śmiesznie będzie, jak pojadą na górę. Podejdźmy tutaj przede wszystkim.
Mhm.
E, zaznaczcie sobie już w razie czego do dzwonienia, czyli e, Joszelka dzwoni po taksówkę, my dzwonimy po, do Franklina.
Franklina, yeah, yeah, yeah.
Mhm.
Jeszcze go gdzieś znajdę.
Tak jest.
Już wybieram, już, już, już.
To jak fra...
Zaznaczcie sobie te, tylko na razie nie
Mam.
<clears throat> Dobra, mam.
dzwońcie. Dobra, znaczy za, zadzwo-, za, ja za, ten, na razie na Franklina ustawiłem i usługi S U V, tak?
<laughs>
Dobra, okej.
Co?
Gotowi?
No.
No dobra, to ja gotowy.
Tak?
Dzwonić?
Dobra, uwaga, trzy, cztery, puch!
Dzwonię.
Odbieraj, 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 no, mordo.
Dobra, dobra.
Franklin zajęty będzie.
Hmm.
Mordo, odbieraj, usługi S U.
Ej, właśnie, <laughs> bo ja też dzwoniłem do Franklina.
Okej.
Więc, e...
O, dzięki.
Ej.
taksówka od Joszelki! O, jest!
A, a gdzie tą taksówką jedziesz? Halo?
A mój S U V to gdzie?
<laughs>
To jest.
Tam?
Uciekła ci taksówka!
To jest.
Ej.
A on nie goni cię policja czasami? Ej, czekaj, no jedź tym, jedź!
Nie. Nie goni mnie.
Jedź tym! Jedź szybko! Ej, jakie szybkie, jest!
Yy, dokąd wybierz cel podróży?
Zwyciężam!
Yy,
Paweł wygrywa! Na razie wygrywam!
No jedź!
yy.
Jakie to szybkie!
A, to ten.
Backspace'em to trzeba było zrobić, ja myślałem, że Enterem, a ponagli jest Enter.
Ponagli.
Szybciutko.
Ponagli.
Szybciutko.
Jedź, szybko, na co czekasz?
Szybciej.
Ej, jaki
Szybciutko.
Szybciej, zapylaj.
ten kierowca jest szybki!
Nie wyprzedzaj mnie, Paweł.
Nara, Yoshi.
Ale co to ma być?
<laughs> Ponaglam go.
O!
On nawet nie patrzy na to, co jest na drodze.
Weź to!
Co się dzieje?
Ej, jak on jedzie?
Ej, szybciej.
Ja cię...
Halo?
Szybciej, bo trzeba Pawła dogonić, panie kierowcy.
Ej, on jeździ lepiej ode mnie chyba.
Halo?
Szybciej!
Dobra,
To jest nie fair.
Ponagli.
rozbiłem się, rozbiłem się, rozbiłem się.
To jest nie fair.
Ja się rozbijam o wszystko. Szybciej, szybciej.
Ale ja nie mogę tego więcej ponaglić, tylko raz mogę.
Jedź, jedź, jedź. No ja też mogę tylko raz, mi raz wystarczyło.
<laughs> Ale i tak spamuję.
Gdzie po chodniku jedziesz, szoferze jeden?
Tak spamuję ten enter, więc o co chodzi?
Już mnie doganiają.
Ja przepraszam ba- ja przepraszam bardzo,
Czemu tu jest korek?
No bo ja tam wjechałem.
ale dlaczego doganiają?
No.
Ja jestem jeszcze na lotnisku.
Czyli opłaca się kupić agencję, panie Jomshi.
Auta jadą, auta jadą. No weź
No, już miałam
Ponagli.
tą przecież.
kupować, ale wiesz.
Rany.
Ponagli. <laughs>
Ja, ja przepraszam.
Ale nie mogę, ja mogę tylko raz ponaglić. Wystarczyło mi, patrz, aż się śmigam.
Ja wiem, ale może działa.
Dobra, jedź tą taksówką.
Boże, jak to, co to jest za wyścig
<laughs> Nie no, ponagli. Czemu
Ten
emocjonujący?
zwalniasz na zakręcie?
taksówkarz nie umie jeździć.
Niesamowite.
Na za...
No to, no, kogo?
Jaki?
Za co ci płacę?
Nie no, słup zaliczył. Co za drugi
No ale
Bardzo dobrze.
raz zaliczył słup, serio?
omiń ten korek.
Ja zaraz zadzwonię do twojego kierowcy, żeby go przekupić, żeby zajechał w drugą stronę.
No omiń ten korek.
Chyba do swojego
Dobra, na razie
Szybciutko.
zadzwoń.
jedziemy, na razie jest wyścig, na razie wyścig do Diamencika jest. Słuchajcie, z Diamencika my weźmiemy sobie losowe jakieś fury. Jedziemy na, y, słuchajcie, w razie czego...
Już tam podstawiłem bolid na parkingu.
No co ty robisz, taksówkarzu jeden?
Nie, kradziony, kradziony musi być.
<laughs> To może być kradziony bolid.
No.
Jak go sam ukradnę, to też sobie go ukradnę,
No.
Masakra.
więc to też kradzież. No ponagli szyb.
Wow, ej, ale...
To jest...
Ej, ja mam wrażenie...
Ten gość zwalnia na zakrętach.
E, słuchajcie, ja mam wrażenie, że e, szofer jeździ lepiej,
Nie masz psychy? Panie szofer.
No ale
chciałem powiedzieć.
Niż taksówkarz?
wyprzedź to.
To tak, bo ma szybsze auto chyba.
Chłopie, cofaj z tym, cofaj!
Masakra.
Gdzie on jest tym Pawłem?
Cofaj! No boż, poważnie, dobra. Okej, no jedziesz, jedziesz, elegancko.
No weź, szof, panie szofer.
Dobrze.
Nie
Co
Ja przepraszam
oszczędzaj.
odwaliłeś?
bardzo, ale ten taksówkarz to jest jakiś normalnie stary
<laughs>
Upośledzony, upośledzony jakiś, nie?
dziad. No.
No też mam wrażenie, słuchajcie, ja nie wiem, czy widzieliście odcinek maraton z taksówkami, no to to...
Ponagli!
On co chwilę hamuje i to na wszystkim.
Chyba, wi chyba widziałem ten odcinek, no. Serio?
Chyba widziałeś?
O, ej, ja dojeżdżam, dojeżdżam.
Ten szofer jest dziwny.
Ja mam jeszcze dwa kilometry.
Co ty robisz?
Ja mam sześćset metrów, ale nie uwierzycie, co ten szofer tutaj zrobił, no.
Chłopie, co ty robisz? Zostaw, stój! Stój!
Zatrzymaj się, szofer. I teraz jedź jeszcze raz.
Tu masz pojechać!
No nie, no za skuterkiem teraz będzie jechał.
Tam jedziesz! Na parking!
E, no.
No chłopie, co ty robisz?
Chyba mnie wyprzedzisz, Yoshi.
No nie wierzę, no on teraz na czołówkę jedzie i się zatrzymał na środku skrzyżowania.
Ej, prawie wjechał na parking i... Ej, co on robi teraz? Czemu się zatrzymuje? Czemu zatrzy...
No jedźżeż.
Co on robi?
E, mój stoi.
Jedź!
O dobra, ciężarówka pojechała.
Jedź!
Jedziesz ciężarówką, nie wierzę.
Tu nie ma świateł! Ej, auto mi wyprzedza, co jest?
<laughs>
Co tu ma być?
Co to jest?
Chłopie, jedź!
Panie szofer, co pan pił?
Ponagli, gazu, gazu, gazu!
Ja przepraszam bardzo, ale co ten taksówkarz tutaj... Co on nagle zmienia pas?
Proszę, dawaj, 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 no jedź, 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 jedź!
Ale nie uwierzycie w to, co, czym ja jadę. A dobra, mogę go zatrzymać przecież i nie pojadę sobie już tak więcej. Dobra, i teraz jedź, teraz jedź.
O, dobra, dojechałem?
Ponagli.
No, super, dziękuję!
Ponagli.
<laughs>
Boże, co za gościu!
O nie.
Dobra, szybka fura, szybka fura, szybka fura,
No jedźżeż.
Mój szofer jest
jedź!
No i...
ślepy. Ewidentnie nie widział
Dobra,
No i
ciężarówki,
może być to.
wypadek.
która stała przed nim, no nie? I się wbił na tył ciężarówki i się zawiesił, co nie?
O, dobra.
I potem ciężarówka jechała i go ciągnęła.
O nie. O nie, najgorzej.
Masakra. Dobra.
Uuu.
O, patrz, już jesteś za mną.
Ja już mam furę, ja już mam furę.
Chyba wiem, o którą ciężarówkę ci chodziło.
No, chyba się wyminąłem.
<laughs> Okej.
Dobra, jadę, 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 jadę.
Ja powoli do was dojeżdżam, ale mój taksówkarz to jest naprawdę, nie wiem, co to jest.
Czemu na światłach stajesz? Ponagli.
Czekaj,
To to ma być.
To jest!
tego tu trzeba zatrzymać.
Chłopie!
Tego tu trzeba zatrzymać.
<laughs>
Przesuń się, nie, nie, nie oszukuj, nie oszukuj!
Dobra, nie oszukuję.
Boże, prawie mnie zabiłeś, chłopie! Prawie mnie
Wiem.
Test.
zabiłeś!
No ale weź, zostaw moją taksówkę.
Bo, no bo ja nie mam... Przebił mi opony, świnia!
<laughs>
Kurde, no i jak ja teraz mam jechać, co?
Boże, co za oszukista!
Ja tylko
Wziął i po...
Joszelka!
wykupiłem dodatkową opcję, nie wiem, o co ci chodzi.
No co ty robisz? Daj mi chociaż dojechać tam na koń. Nie, no weź mnie, staranuję.
No nie staranowałem, ja ci staranowałem, bo miałem przebite opony, to wszystko przez Rena, oszukista, napiszcie w komentarzach oszukista Ren!
Ren nigdy nie jest oszukistą.
Oszukista Paweł.
No.
Dzień dobry.
Aha. Dobra, dobra.
Dzień dobry.
Wziął normalnie, ja, ej, chłopie mi tak postrzelałeś po, po klacie, ja miałem milimetr życia,
<laughs>
Dobra, już wysiadam, nara.
nie? Miałem milimetr życia normalnie.
No.
To się ma nazywać maraton? Co to ma być w ogóle?
Tak.
Dobra, jadę tym. Gdzie mieliśmy jechać?
No molo.
Na molo w Sopocie.
Dobra.
Hey, which one of my skills is required?
Dobra, jadę właśnie
Jadę.
So you don't want to get in serious trouble, huh?
jakimś, nie wiem, przeszczepowozem.
Jeszcze powozem? A
Tak.
Okay, leave it with me.
to najlepszy masz w takim razie.
Zresztą widziałeś, co wziąłem, w kolorze kubki.
Dobra, jadę.
No co jest? Nagle policja mnie goni.
E, czekaj, tu mam chyba zjechać, tak, tu w prawo będę musiał zjechać.
Za co?
No za twarz.
Mnie nie gonią.
Za kocią twarz po prostu.
Przejechałam obok nich i nagle mnie gonią.
No taka, takie życie.
Co jest?
No takie życie.
Zostawcie mnie.
Proszę się odsunąć.
Lester, weź mi pomóż.
Wszystko się jeszcze może zdarzyć, słuchajcie. Dokładnie, dobra, już widzę, jest, zaraz będę na molo, zaraz będę wjeżdżał na molo.
No we. Jakim cudem niby?
No właśnie, co nie?
O, dobra, dobra.
Uszkodziłem ci opony, czy ty zmieniłeś auto?
No tak, musiałem zmienić, musiałem zmienić samochód, bo przecież nie będę jechał takim syfem.
Zostawcie mnie, nie gońcie mnie. No właśnie.
I to złapałem jeszcze taki, taki badziewny samochodzik słabszy jakiś.
Ja bym jechał.
Nie!
Badziewny? Hmm. To nie powinieneś wyjechać tam w ogóle.
Ta, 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 właśnie. Powinien jechać w drugą stronę w ogóle jeszcze.
<laughs> Tak, dokładnie. <laughs>
<laughs>
A!
No ten już jest na molo.
Motywuje mnie tylko to, że pod koniec całej naszej tutaj wycieczki, eskapady będzie impreza.
No tak, tylko... Tak, dokładnie.
To jest moja motywacja.
Będzie Biba. Biba będzie. Oho. Słyszę syreny.
A, chyba źle pojechałam.
<laughs>
Chyba syreny słyszę, tylko...
Nie słyszysz.
Y... Dobra, ja szybko płynę. Tutaj ogólnie widzę, że nie mam nic.
Popłyniesz?
Niestety nic się nie zrespiło.
Ojej. Nic się nie zrespiło?
E, więc Ren, jako że ma e, pół tysiąca levela.
<laughs>
A ja wam powiem, że nie odczuwam różnicy, żeby było,
Nie odczuwasz?
Nie to!
żebym był jakiś szybszy niż wy.
W sensie w bieganiu?
Halo! Kurczę!
No.
O, nie wiem.
O! O! Skuter tam jest!
Nie wiem, jak to działa.
Skuter! Na środku wody skuter jest!
<laughs> Jak na środku wody? Gdzie? Który?
No normalnie, tutaj, patrz, nie, nie patrz, tu go nie ma.
No oddaj.
Tu go nie ma?
Joszelka już jedzie.
Gdzie on płynie?
Joszel już wiedzie. Dobra, ty masz bardzo szybkie pływanie, więc weź sobie tam płyń.
Ajajaj, wypadłam. <laughs> Dobra, no, niech wam będzie.
Dawaj, dawaj, wspólnie jedziemy.
Co jest? Oszuście!
I co to za oszukiwanie?
<laughs>
Halo?
No i tak jestem z przodu, jestem z przodu, przepraszam najmocniej, ale jestem z przodu.
Jak się wypływało?
E, e, ten S i Shift.
Przewróć się. <laughs>
<laughs> Co mi strzela na plecach?
Dobra, parówy jesteście.
No co za gościu?
No.
I tak wygrywam, bo ja...
<laughs>
<laughs> Pierwszy! <laughs>
O kurde.
Ja się czuję wygraną w takim razie.
Nieprawda. Nie mogłaś wygrać.
Czuję się wygraną. Mogłam. Wiesz co, w ogóle kłamczyłeś.
Absolutnie.
Jak ci się nie zrespił skuterek tutaj, jak tutaj był skuterek?
Jak to?
No był.
Nieprawda. Tam nie ma skuterka.
No był. Był skuterek.
<clears throat>
A tam nie znasz się. To nie jest skuter. Dobra, ja wbijam się do środka, słuchajcie. Wbijam się do środka.
Tu, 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 tu.
E, wejdź z pobliskimi, ekipą, znajomymi, nieznajomymi.
Masz ten? Jakieś koleżanki?
O.
Ja chcę wejść, puść mnie.
O, proszę bardzo.
<clears throat>
Poprosić chcę. Puk, puk.
Co?
Puk, puk.
Ale...
Zadzwoń do Paweł. Dzwonię. Opcje jachtu.
E, no czekaj, już cię...
Dobra.
No wpuszczam cię, no.
Sobie.
No, dziękuję.
O, czemu mnie wyprosiłeś?
Bo sam wyszedłem.
Wyprosiłeś mnie. A już sobie usiadłem na fotelu.
No.
O nie.
No bo
Fajna ta impreza.
Usiadł sobie?
wszyscy wysiadli
O nie.
<laughs>
wychodzą. Nie, nie.
Co?
Czekajcie, nie wchodźcie.
Fajna ta impreza.
Oczywiście.
To co?
Nie wchodźcie teraz.
Ale ja
Afterek?
Ja...
jestem w środku.
Czekaj, ja będę klikał, ale wychodziła razem ze mną.
Jakim cudem coś w środku, jak wychodziłaś
Nie, ja jestem w środku.
Ale na animacji Joszela ze mną wychodziła, więc
też?
Ale ja jestem w środku.
jak?
Ja czekam w środku.
O rany.
Czekaj, dobra, opuszczam.
Nie!
Wychodziła plecami. <laughs>
No powiedziałam.
Nie opuszczaj, bo... No i tak teraz wejdziesz.
O nie.
Dobra.
Nieprawda. Teraz wychodzę.
Zaproś na jacht Joszela.
Ale czekaj, ja na razie wychodzę.
Idę pozwiedzać.
Dobra, wysłałem ci zaproszenie jakby co. Przesuń się, uwaga,
Masz jakieś fajne
Ale jak
przesuń.
koleżanki?
zaproszenie?
Wysłałem ci zaproszenie yy, ten.
Zapraszasz mnie to telefonicznie?
Tak.
No dobra, to wejdę.
Telefonicznie wysłałem ci, że, yy, żebyś weszła.
Dobrze, to wejdę.
O, dzień dobry, przy pani.
Dzień dobry.
Szaleństwo po prostu, ja nie wiem.
Halo, tu jakieś pomarańczki są.
O, kurczaczki normalnie, no ale widzicie.
Halo, gdzie wy jesteście?
No ja poziom wyżej wszedłem.
W ogóle
Oj, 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 oj.
Znaczy obo, obaj wesz, weszliśmy poziom wyżej. Musimy tu szybko, że tak powiem, e, wziąć parę rzeczy.
fajna, fajna barmanka. Proszę, pani niech poleje.
Halo?
Poleje mi
Przepraszam.
Co jest?
tego gumisoku.
Gumisok?
Sok z gumi jagód.
Gumisok.
A tu jesteś na kawę, herbatę.
Nie, no, ja na
Halo?
E, o, tutaj mam coś, czekaj, to sobie wezmę.
gumisok.
To jest to.
Gumisok.
Z gumi jagód, zobacz.
Co się stało z twoją twarzą?
Jak to co? Co się z nią stało?
Co jest z twoją twarzą?
Nie wiem, jest... Nie wiem, mam zamazaną, więc nie widzę.
Co?
Co, co, co masz na twarzy?
E, kepucz.
Dlaczego chodzisz w miejscu?
<laughs>
<laughs> O, siema.
Dobra, słuchajcie.
Polewać?
Niech każdy coś tu wypije.
Sok z gumi
Gumisok?
Szybciutko.
jagód. Dobra, ale nagle moja postać zrobiła się mniejsza. Co jest?
Excuse me.
Eee, nie wiem. To może wynikać...
Nagle się zatopiła w podłogę.
Czekaj.
Tutaj też mogę coś przypichcić.
Wezmę jeszcze ten. Okej, słuchajcie, bo zrobimy jeszcze jeden maraton, druga wersja.
No co jest? Moja postać normalnie w tym momencie...
Myślę.
Je-
Dobra, czy jesteście orzeźwieni już?
Się.
Jeszcze nie. Moja postać potrzebuje nieco więcej orzeźwienia niż
<laughs>
A, okej.
wasze.
Po prostu mam
To jest dziwne.
Co?
zamazany ekran u mnie.
Ma lepszy spust.
A ja... No.
O, dobra, okej. No to słuchajcie, jesteście gotowi tutaj?
O, coś zaczyna mi śnieżyć, jak pełna, pewna stacja w telewizji.
Niezbyt.
Och, dobra, szybciutko, szybciutko!
No, musisz poczekać, moja postać już.
Dobra, już chwilę, robię sobie Matrixa, nie? O, jest Matrix.
Matrix sobie robię. Dobra.
Nie. Dobra, Matrix.
Słuchajcie, na zewnątrz są skutery yy, i różne inne
O, siema Trinity.
Hej.
maszyny, więc nie, stop, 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 stąd, stąd, stąd będziemy startować.
Coś.
E, dla ry.
Morfeusz, czy to ty?
E, I słuchajcie, na zewnątrz są e, motorówki, skutery i tak dalej.
<laughs>
E, kto pierwszy na plażę?
No są.
I na plaży, słuchajcie, e, masujemy e, przy tych przechodniów i plażowiczów i w ogóle.
Dobra. Aha.
E, dobra.
Co?
Czyli smarujemy im kremem.
No pięść, pięść, e, tak.
Jaką pigułkę mam zabrać? Niebieską?
Tak, dobra.
Czerwoną.
<laughs> Czerwoną.
O, uwaga. Trzy, cztery.
Dobra. Na razie.
Thank you.
Ej.
Hop, hop, hop.
Na razie.
Ja nie mogę biec szybko. No dobra. Oszukaliście mnie.
A, bo ja się trochę wypaliłem jeszcze.
Oszukaliście mnie po prostu.
O nie, dobra, wychodzę.
Czekaj, opuść sam, dobra, żeby nie było, że, że
Nie potraficie,
<laughs>
Ren oszuka.
nie potraficie tankować.
Tylko pamiętajcie,
Gumisoku.
Ja tanko, tankowca nie mam.
bierzemy motorówy. Motorówy.
Gdzie to było? Z której strony?
<laughs> Joszelka się skupiła. Tylko tutaj, gdzie tu jest? Dawaj, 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 dawaj. Hop, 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 hop.
No, płyń żeż.
A!
Ej, to nie jest motorówka.
To nie jest motorówka. Co to, co to miało być?
No to jest motorówka to, co ja mam.
To nie jest.
No motorówka.
Ej, Yoshi nie ma motorówki.
To, to ty masz, to jest skuter wodny, a nie motorówka. Halo.
<laughs> Oho,
Ja
Więc nie widzę.
ale świat faluje.
przepraszam bardzo, ja nie wiem, o co chodzi.
O wow. Jestem większy
Wow!
No, dobrze ci tak.
i mniejszy, większy i mniejszy.
Dobrze ci tak. Dobra, to ja tą panią pomasuję tutaj.
Co?
Jestem!
Pani tutaj.
Masujesz jakąś panią i nie chcesz dać popatrzeć?
No tutaj potrzebuje. Ta pani potrzebuje masażu. Czy dlaczego ten pan
Czekaj.
O Boże.
ma taki, taki, taką dużą głowę?
Cześć, jadę.
O!
Siema.
O, ta pani taka dziwna jest. Myk!
Czekaj.
Oddawaj kapelusz.
Jadę. Boże, jak mnie tutaj trzepie na lewo i prawo.
Ale chyba jestem zmęczony.
Jedź w prawo!
Ja jestem zmęczony.
Halo! <laughs>
<laughs> Jak ty normalnie, jak John, John Cena mnie normalnie ścięłaś.
Ohoho. O, John Cena.
Dobra, tu ma pomasuję cię, masz.
Czekaj, kto tu, ktoś tu leży?
Ta pani już pomasowana została.
Oho.
A, to wyglądało na fokę. Ła. Co ty robisz?
Na co?
Czekaj, o tu je, pa, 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 tu je kto.
Się
Tu je? Tu je? A tu je to możesz sobie zasadzić.
Halo?
nie panuje nad sobą.
Wow, ale mam piąchę!
Uhuhu.
A wiesz, że oni są, patrz. Niu, ale ty malutki jesteś.
Nie panuje nad sobą. Ona się opala. Uhu.
To jest, halo, nie widzę.
<laughs>
Co to ma być?
Czego nie
Ale mam duży
Ren,
widzisz?
łeb, czemu jestem taki rozmazany?
poczekaj!
Nie, ty nie
Właśnie jesteś rozmaza...
Czemu masz takie...
istniejesz.
Czemu masz takie małe nóżki?
Jesteś tylko wytworem Matrixa.
Masz takie małe nóżki.
Ała, no... Tam jesteś mała nóżka.
O, to jakaś pani, dzień dobry.
Czekaj, chodź, podwieź mnie. O, pa, pani tu leci. Pani tu leci.
Ale ją stuknąłem.
Halo, przepraszam.
<laughs>
<laughs>
O. Elegancko.
O, już nie mam. Już wszystko w porządku.
Co to ma być? Ej, pan, pan policjant jedzie.
O, ja chyba trzeź... Nie, chyba trzeźwieję. Niedobrze. O!
Ja już wytrzeźwiałam.
O, tutaj chyba ktoś dla ciebie, Yoshi, patrz.
Czekaj, biegnę do pana policjanta.
Tutaj pan ratownik jakiś.
Nie, czekaj, to ja wezmę tym.
A, jakiś to jest pani?
Słoneczny patrol! <laughs> Słoneczny liść.
O.
<laughs> Uciekam.
Czekaj, tutaj. Dobra.
Czekaj!
Dobra, mam radiowóz, chodźcie, pojedziemy.
Ej, co ty mnie, co ty robisz?
Świecące lampki świąteczne. Wielkanocne lampki, chodźcie.
Dobra, jadę. Czekaj, bo nie w tą stronę.
O! Chyba mi...
O, Ręc siadł.
Chyba mi żebra weszły.
Siadaj, siadaj. Siadaj.
Sorry.
Tutaj.
Czemu się mnie teleportujesz? Halo, co jest?
O tu. Nie teleportuj się, chodź tu. Siadaj, szybko, F.
<coughs> Proszę otworzyć.
F jak frajer. No.
To ja chcę do tyłu.
E.
Tak.
Za karę. <laughs> Dobra, to gdzie jedziemy?
Dobra, jedziemy. Eee, nie wiem, czy mam tak długo rozmazany ekran po prostu.
E.
Albo mi się coś zepsuło. Nie wiem.
Nawaliłeś się tak bardzo, bo ty, ty jesteś po
Ja już...
Możliwe.
dwóch środkach.
Ja już ze mnie zszedł gumisoczek, także jest
Eee, tak?
Gumisoczek i, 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 i koci miętka była.
dobrze.
Okej, okej, luzik, luzik, spokojnie.
<laughs> To chyba dla was. Mi nie podchodzi.
O, zaczynam coś widzieć już.
Coś widzieć?
O, jest!
Ojejku.
Normalnie już widzę. Dobra, słuchajcie, bo musi... Czekaj, jedziemy.
Ała, normalnie widzisz, ale
Czekaj, spokojnie, jedziemy dalej.
Czuję, że mam jakąś
tak.
Jedziemy dalej.
gastrofazę po prostu, wiecie?
Bo ja mam, y, mam plan ucieczki.
Jakiegoś kebabka może pojedziemy.
Mam nasz plan ucieczki.
Tak, poproszę.
Kierunek Bieszczady. Czekaj, tylko muszę...
Nie do wody.
Nie, nie, spokojnie.
Dopiero byliśmy w Bieszczadach.
Czekaj, nie tędy.
No właśnie, co ty robisz?
No poczekaj.
Gdzie ty parkujesz?
To nie jest takie proste, ja nie mam prawa jazdy.
No ale halo, też...
E, czekaj, tu?
Co jest?
Boże, po prostu. No bo to tak jest.
Ty prowadzisz
Hmm.
Joszelka, Joszelka, ty jesteś, pro...
gorzej niż, niż pod wpływem.
ty za bardzo obciążasz tam z tyłu po prostu.
<laughs>
Okej.
Poczekaj, no poczekaj, o, o, o. Pa, i teraz równo możemy jechać.
Okej. O.
Dobra, spokojnie, jeszcze kawałek podjedziemy.
Dobra, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, damy radę, damy radę.
Dobra, patrz, dobrze, dobra, nie, dobra, jednak teraz, chodź, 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 pa.
No we.
Pa, czekaj, tu na zewnątrz, o.
Dobra, to ja pojadę.
I patrz, tam jest anihilator tak zwany.
Czekaj, no podniesie powinno dać jeździć radę.
O. E, Joszela e, Ren.
Co Joszelka ciebie wst-
<laughs>
Okej.
Czemu ja zawsze cierpię na waszych małżeńskich kłótniach?
No ja nie rozumiem.
Jakich małżeńskich? Przepraszam, nie rozumiem.
Przedmałżeński.
Właśnie. To już prędzej.
Dobra, dobra.
Jak
<laughs>
Dobra, czekaj, tu się startuje, tym się...
zwał, tak zwał.
Dobra, mam, mam, startuję!
Gdzie tam lecisz?
Źle nie powiedziałem.
Halo?
O, i teraz mam mokre dresy.
Kogo wziąć?
Ja chcę lecieć.
Chcecie zobaczyć moje mokre dresy?
Lecieć.
Lecisz do nieba!
Lecieć chcę.
Albo nie. Wow, wow! Trochę się lipnie zrobiło. Poczekaj, nie ten guzik.
Ała! Nie ten guzik też.
Co się stało? O, Ren, chodź tu. Co ty robisz?
Też nie ten
Co...
Fajerwerki.
guzik.
Czekaj, ląduję, ląduję, ląduję po ciebie, ląduję po ciebie.
Tylko nie na mnie, proszę. Zrobię ci zdjęcie. Tak myślałem.
Aha.
A czekaj, bo to nie to.
Tak myślałem, że tak zrobisz.
Nie!
Tururu, tu, tu.
No i myślę, że chyba mm, niestety, ale życie znowu się skończyło.
Tym symbolicznym akcentem?
W każdym odcinku kończy mi się życie.
Jakim?
Ja nie wiem ile, ten kot ma siedem żyć? No nie,
O!
Nie ma więcej.
ma więcej.
Więcej, więcej.
Helikopter.
Zdecydowanie ma co najmniej dwa tysiące.
Zabawmy się w braci koala para.
Braci koala para, co?
Dobra, ja
Nie rozumiem.
To nigdy nie nawala.
jadę na koniec odcinka, jakby gdyby co.
A ja się bawię z policją.
Co?
Mm.
A czekaj, a tu Ren jeszcze lata.
Hej, Ren.
Czekaj, to ja sobie wezmę to. Ren, no.
Nie, mam na miałem nadzieję, że zleci na ciebie. Nie udało mi się.
Ła.
O, wylądowałem normalnie.
Dobra, strzałki usypiające zawsze działają.
<laughs>
W szczególności naostrzone i ołowione. Ołowiane.
Tak, bardzo mnie...
To?
Ołowiowe.
Tak mnie
Naostrzone co?
Tak, dokładnie.
uspały, że już nie śpię, no.
Tak jest. Trzymajcie się, hejos!
Pa, pa, następnego.
Na razie.
<laughs>